Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. Dzisiaj opowiem, dlaczego warto jest karmić piersią i jak długo. Zapraszam do oglądania. Najnowsze badania wykazały, że warto jest dziecko karmić przez pierwsze 2 lata jego życia. Wówczas dziecko jest najzdrowszą wersją samego siebie. Wówczas dziecko też w ogóle nie choruje lub choruje bardzo mało. Jeżeli zachoruje, to będzie chorowało krócej, aniżeli w przypadku, gdyby piersią nie było karmione. Nawet jeżeli matka zachoruje, przeziębi się czy cokolwiek innego, to i tak, i tak mleko naturalne będzie najlepszą wersją pożywienia dla dziecka, ponieważ matka, walcząc z chorobą, wytwarza przeciwciała i te przeciwciała również dostają się do mleka i w ten sposób dziecko też zbuduje odporność na tą chorobę, w której matka się na chwilę obecną znajduje. Mleko naturalne zawiera takie składniki odżywcze, które trudno jest odtworzyć w mleku sztucznym. Na dodatek mleko naturalne jest łatwostrawne, łatwiej przyswajalne przez dziecko i nie jest aż tak kaloryczne jak mleko sztuczne. Wielokrotnie widziałam dzieci, które były karmione mlekiem naturalnym, a po jakimś czasie, kiedy, z różnych powodów, czy to było zapalenie piersi u matki i zanik później mleka, czy to matka sama zdecydowała, że już dalej nie podoła i sama odstawia od piersi i przeszła na sztuczne. Wówczas dzieci, będąc szczupłymi, po przejściu na mleko sztuczne, bardzo tyły. Już nie były takie szczupłe, ponieważ mleko sztuczne jest wysokokaloryczne i nie zaspokaja głodu dziecka tak jak mleko naturalne. Dlatego dziecko nie bardzo wie, kiedy przestać pić, dlatego tak tyje po mleku sztucznym. Mleko naturalne dostosowuje się również do etapu rozwoju dziecka. Będzie inne w składzie w pierwszych 3 miesiącach życia, będzie inne w składzie w kolejnych fazach laktacji i będzie też zupełnie inne podczas skoków i burz rozwojowych dziecka. W dodatku mleko naturalne dla chłopca różni się w swoim składzie od mleka naturalnego dla dziewczynki. Otóż mleko naturalne dla chłopca zawiera 2 razy więcej białka i 2 razy mniej tłuszczu.
Takie proporcje również bardzo wspomagają naturalny rozwój chłopca i odpowiednio naturalny rozwój dziewczynki. Także każda płeć rozwija się swoim własnym tempem i to bardzo widać. Chłopczyk karmiony naturalnym mlekiem bardziej idzie w budowę mięśni. To widać, że on jest bardziej taki szczupły, silniejszy, taki bardziej zbity, szczupły, ale mocny. Dziewczynka ma więcej tego dziewczęcego tłuszczyku, ale to dalej bardzo ładnie wygląda. Dziewczynka nie jest gruba, tylko jest taka bardziej delikatna, bardziej dziewczęca i to gołym okiem widać różnicę już od samego porodu, widać różnicę między dziewczynką a chłopcem. Oprócz tych zalet fizycznych dla dziecka istnieją też zalety emocjonalne. Dziecko karmione piersią ma niejako namacalną czułość. U matki to karmienie piersią jest właśnie to, że tą czułość może niejako dotknąć. Natomiast czułość ze strony ojca, on dziecko już tego nie dotknie, bardziej wyczuje. Na przykład ojciec w upalny dzień tak się ustawił, żeby plecami wziąć na siebie słońce, a ochronić dziecko przed słońcem i w ten sposób ojciec wyrazi swoją czułość bardziej czynami, aniżeli namacalnie. Poza tym dziecko, jak jest karmione piersią, to ono czuje się bezpieczne, kochane, dostaje tą dawkę czułości, którą bardzo potrzebuje i bardziej się z mamą związuje. Oprócz korzyści dla dziecka są również korzyści dla matki. Do najważniejszych należy ochrona przed rakiem piersi. Karmienie piersią przez 2 lata chroni przed rakiem piersi i to zostało naukowo dowiedzione. Ponadto piersi urosną i wtedy kobieta czuje się niejako bardziej dowartościowana, mając nie swój rozmiar, taki pożyczony na 2 lata rozmiar. No i trzecia korzyść to oczywiście jest zacieśnienie więzi z dzieckiem. Karmienie piersią sprawia, że ta więź jest wyjątkowa, niepowtarzalna. Karmienie piersią to nie tylko zalety, to również wady. Jest ich kilka. Po pierwsze, kiedy się zaczyna karmić, to niezbędna jest maść lanolinowa na sutki, najlepiej ta 100-procentowa. Bez tej maści się nie obejdzie. Trzeba po każdym karmieniu się smarować. Jest ona neutralna dla dziecka, nie masz co się mamo bać. Nawet jeżeli ledwo co posmarujesz i dziecko znowu zawoła, że chce pić lub jeść, to nawet jeżeli zje tą lanolinę, w ogóle dziecku ta lanolina nie zaszkodzi. Jest bezpieczna dla dziecka.
Podczas karmienia piersią obowiązują również takie same zasady jak w ciąży, czyli nie wolno palić, nie wolno pić alkoholu, nawet w najmniejszych ilościach. To jest całkowity, całkowity, całkowity zakaz. I nie wolno też uprawiać intensywnie sportu. Przez pierwsze 6 miesięcy piersi same ci powiedzą, nie, fitness odpada, <laughs> jeśli już to joga. Czyli nie będzie to sport intensywny, taki dynamiczny, bardziej już to się skupi na oddechu i napinaniu i rozluźnianiu mięśni, czyli typowa joga czy pilates. Nie wolno podczas karmienia piersią się odchudzać, to jest zabronione. Nie wolno, bo wtedy szybko mleko się straci. Ostatnia według mnie wada karmienia piersią jest to ogromny wydatek energetyczny na poziomie około 500 kalorii. Rezultat jest taki, że matka całymi dniami chodzi tak zmęczona, jakby właśnie przebiegła maraton <laughs> i ciągle jej się chce jeść. I to nie tak normalnie kurczaka, jajko czy cokolwiek innego, tylko konkretnie słodycze. I jeżeli będziesz chciała z tym walczyć, że nie, słodyczy nie, to będziesz tak cierpiała, <laughs> nie polecam. Uspokoić się, pogodzić się z tym, że podczas karmienia, no niestety ta waga będzie wyższa, nawet urośnie do poziomu tuż przed porodem. Na tym kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobał, zostaw lajka, zasubuj, żeby nie ominąć kolejnego odcinka. Widzimy się następnym razem. Pa!